Zarząd Powiatu Puławskiego rozstrzygnął ogłoszony pod koniec grudnia otwarty konkurs ofert na wsparcie zadań z zakresu upowszechniania kultury fizycznej. Na wydarzenia sportowe, które w tym roku będą realizowane w naszym regionie, powiat udzieli dotacji w łącznej kwocie 60 tysięcy złotych. Większość z tej sumy trafi do Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego w Puławach, który jest organizatorem Igrzysk Dzieci i Młodzieży Szkolnej oraz Licealiady. Powiatowa dotacja dla tego podmiotu wynosi 44 tysiące złotych. 5 tysięcy otrzyma zaś Wisła Puławy. Pieniądze zostaną spożytkowane na dwie realizowane przez klub inicjatywy: 19. turniej o Puchar Ziemi Puławskiej w podnoszeniu ciężarów oraz czwartki lekkoatletyczne. Ponadto powiat wesprze swoim dofinansowaniem m.in. Miejsko-Szkolny Klub Sportowy Puławiak, który zorganizuje kolejną edycję memoriału Mieczysława Matiasa w piłce nożnej chłopców, a także Uczniowski Klub Sportowy Dziewiątka, który ma w planach organizację festiwalu sportowego z okazji Dnia Dziecka. Poza podmiotami puławskimi na powiatową dotację w tym roku mogą liczyć także Powiślak Końskowola oraz Żyżyniak Żyrzyn. Przedstawiciele zarządu powiatu podpiszą z wymienionymi klubami odpowiednie umowy określające zakres i warunki realizacji dotowanych zadań.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.